Stefano, co ty nam dzisiaj wywróżysz z takim ogonem? O, to chyba totalną petardę, co, kochany? No dobra, dobra. Tak zaczynać wykopki? Nie, nie, to prezencik. Prezencik na stację od Maćka. Dzisiaj z Maćkiem ruszamy. Ja pitole. Plasterek miodu, petarda. O, lubimy takie my z dzikiem, lubimy. No jak mówiłem, tak jesteśmy. Przyjechał Maciek.
Siemano.
Jedziemy sobie trochę potuptać. Fajne miejsce mamy. Jedziemy po Lorbasku. <laughs> Zobaczyć, czy tam się uda coś po Lorbasku. Tu gdzieś z boku, o tu z boku, wiesz. Sobie staniemy i gitara. Zobaczymy, oglądajcie. Miłego. Kurde, chyba mam klamrę. <laughs> Chyba mam, chyba przyszedł ten dzień, że mam klamrę. Na pewno klamra, ale już widzę, że jest szkoda. Tak jest, ale kurczę, tak jak lony. Bez naj. Ojeny, ale szkoda, taki fancior. No ale tak jest fajnie, <laughs> ale nie ma tej góry. Odpadła góra, trzeba szukać dalej. Ale klamerka na wejściu, kurczę, jeden z pierwszych sygnałów. Może będzie miała jakieś sygnowania chociaż, czy nie? Nie wiem, na dwie dziurki. Czy to będzie pruska, czy to będzie jakaś wehrmachtowska. Nie wiem, no ale fajny strzał. Szkoda, że nie cała. Kurde, się wietrzycho takie zrobiło. Pogoda jest piękna, nie? Masz coś? Misiek mówi, baterie mu się w Rutusie rozładowały, dlatego z Questem chodzi. No, mam klamerkę, kurde, ale zobacz.
O.
Nie ma tej góry, szkoda.
Ale zawsze coś.
No, zawsze jest fancior, nie?
Zawsze pańciarz.
A ty? Jak on jest skupiony. A ty? Ja grab, ja grab. Misiek, jak mnie słyszysz?
Ja gram.
Nie słyszy. Biło jak dzwon. I wyskoczyło sztuciec, ale jaki, kurde. <laughs> Kawał sztućca. Jakiegoś gniotca, niełamiotca chyba. Tak jest. <laughs> Fajny. Sorry, Lony, ale <laughs> totalnie nie mogłem się powstrzymać. Muszę. <laughs> Jeszcze ten grzybek i Toskania. Co ja mam dzisiaj szczęście na takie niekompletniaki. No parstunio, no ale zobaczcie.
No raczej to, co z niego zostało, tak samo jak z klamry. <laughs> Może trafię w końcu coś całego, fajnego, a nie same takie resztkówki. No jo, ale kto jada ostatki, ten piękny i gładki, jak to mówią. <laughs> I teraz powiem wam, chyba fajny fant. I to chyba nie jest żadna tabliczka znamionowa. Taka współczesna. Widzę, że jest napisane po niemiecku. Jakieś przeglądy co dwa tysiące kilometrów, czy nie wiem, co to się pojawia. cztery tysiące, nie znam na tyle niemieckiego. A tylko Halt i Ausweis bitte, a tutaj coś tutaj nie wiem. Jakby ktoś wiedział i coś z tego doczytał, to dziękuję za komentarz. Jest i ona, ulubiona zielona. Ale kurde, chyba trafiona. Ania Bogucka, zobacz jak ja rymuję, a mi to nie wychodzi. Co to? Co to, kto to? O kurka, chyba coś... Chyba cosik... Cosik, ktosik. Ojejku. Trzeba doczyścić. Będzie srebereczko. Będzie srebereczko. To będzie te Borusorum Rex, czyli kaczuszka. Kaczuszka sreberko. Słabe już, zajechane totalnie. I szkoda tego, no ale jest fajny strzał. Drugi raz, drugi wypad, drugie srebro, jak tu się nie cieszyć. <laughs> I z takiego sreberka człowiek się cieszy. Się pochwal.
Pointery niosę.
<laughs> No, o kurde, ale widzisz, aż mi ręce się zatrzęsły z tej radości.
Do, do kolekcji.
Sztuciec! Sztuciec. No to to wiadomo, dużo tu tego.
Pozdrowienia wiadomo, wiadomo dla kogo.
O, Green Camo! Pozdrawiamy serdecznie Green Camo z Lublina.
Tak jest.
Super.
Dwa guziolki.
No, coś tu jest. Dobra, odpalamy tą stację pierwszą, bo zaraz słońce zajdzie, będzie lipa. Stacja pierwsza zakończona owocnie. O, i tu po pierwszej stacji muszkietówka jakaś wpada. Kuleczka. Dzisiaj to normalnie mamy misz-masz wszystkiego, ale jest Danzig. Nie fenolek, nie guldenik, ale plomba gdańska. Plomba gdańska, piękna, solna plomba z Gdańska. I to też cieszy. Taki fancik to zawsze jest fancik, zawsze z naszym regionem związanym i to jest petarda. Waliło jak polmos. A to jest... O! O kurde, jakaś wpineczka.
A, jest! W H W, pomoc zimowa, znaki drogowe. Już czyszczę, ale petarda. Patrzcie, jaki piękny stan. W H W, pomoc zimowa dla Wehrmachtu. Robili takie y, spineczki, wpineczki. Patrzcie, igiełka jest, no petarda, kurczę. Yy, dla społeczeństwa i zbierali dla, datki na Wehrmacht, na Stalingrad, na pomoc zimową, no po prostu dlatego żołnierze niemieccy walczyli w ciężkich warunkach. Trzeba było skądś tą kasiorę brać. Fajna, mega petarda, chyba dzisiaj fan dnia. <laughs> Najbardziej mi się podoba. <laughs> Kurczę, nie spodziewałem się, że tyle wyjdzie. Yy, w ogóle byłem taki, kurczę, trochę od siebie, bo Maciek mnie tu szybko wyciągnął i zapomniałem mojej szczęśliwej czapki. Tylko na zaczesie dzisiaj śmigam, ale i tak fanty wychodzą. Kochani, przypominam, pamiętajcie, subskrybujcie, włączcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco ze wszystkimi newsami, ze wszystkimi filmikami na kanale. To jest petarda, lecę dalej. Masakra, brak słów. Ja pierdzielę. Powiedziałem to na samym początku. Leci tam po moim niebie. <laughs> Linia życia. Kurde, no, że trafiam same sztrucle. Tego sztrucla to naprawdę nie mogę tego nazwać sztruclem. To jest fant, to by była petarda nad petardami. Patrzcie na to. Patrzcie na to. Kurde, on jest zagięty. Jeszcze ten dół to się uda. No ale nie ma góry. Ja pitole. Orzełek, polski orzełek. Polski orzełek, mega fant. I znowu niekompletny. Dziku mi go zrobi, chociaż ten dół zrobi. W oleju wyprostuje. Dziku, ja wierzę w ciebie. Ale by było. Jak tu się nie wkurzyć? <laughs> Jak tu się za brodę nie łapać, ale rośnie, nie? <laughs> Kurde, no szkoda, szkoda, co zrobić? Ale i tak jest petarda. <laughs> Marudziłem, stękałem. Narzekałem. Dawaj, misiek, dawaj. Ożeż mordę, ale strzał. <laughs> Jaki fant, ty dawaj szybko. Kurka. <laughs> Ale jest. O, jeny. Co tam? Zerkaj.
Nie wierzę.
No. <laughs> Ale rzut, co?
Mistrz to mistrz.
Ale petarda!
Piękny.
<laughs> Ale wychodzony ma jakiś ten?
Jakiś grower? Chyba nie.
Jest.
Jest?
Punca. Kurde molek. Puncę ma. Ale petarda, czekaj tu. Widzisz?
No. Piękny strzał, tak?
<laughs> Ale strzał, co?
Już myślałem, że będzie pasować. <laughs>
<laughs> Ojej, o jest, jest punca, jest, widać.
Jest, jest.
<laughs> Kurde, żółwol.
Piękne.
Petarda, co? O kurde, ty, ale przed chwilą jaki fant trafiłem, orzełka niekompletnego.
O.
No i mówię, że dzisiaj trafiam takie fanty do bani, a tu...
A tu strzał dnia.
A tu strzał, strzał dnia? Kurde, takiego strzału to już dawno nie było. Ale petarda. No dobra, możemy wracać. <laughs> Chciałem wbijać, chciałem wbijać, a tu na oko. I to srebro. Na bank jest srebro, jest bardzo ci... Nie, jest, zobacz. Szajdemunce, jedynka, jeden fenik to będzie. Jest korona ta, pruska.
Tak jest.
trzysta sześćdziesiąta część talara.
Pięknie.
<laughs> Ale pięknie, nie?
No.
No mówię, na oko. <laughs> Łopata wbita, a tu pyk. I jest fenolek. I można wracać. I kolejna zmyłka dla moich uszu. Mówię znowu, polmos, a to patynium. I to patynium typu pięć groszy P R L. No kurde, król P R L-u to musi mieć P R L-a, nie? Chociaż jednego. <laughs> Jest, pięć groszy. Super, czterdziesty dziewiąty na pewno. I jak to dzisiaj bywa, kolejne skrzydełka połamane. I znowu coś było, tylko cholipa wie, nie wiem od czego te skrzydełka mogą być. Jakiś orzełek, ale jakiś większy musiał być. No i tyle. Kiedyś był taki serial animowany, Było sobie życie. Teraz mamy Był sobie guziolek. A mógł być piękny chyba z jakimś orełem. Oj, no i był jakiś ładniutki. No ale niestety był. No ale jest. No klamerki są. Mała klamereczka.
Dwa gu...
Staniczka jakiejś <laughs> hrabiny.
Dwa guziole.
<laughs> Dwa guziole. To znowu śmieciorów nazbierane. Kolejny raz wyczyszczone i na następny raz znowu będzie lżej do chodzenia. Tu jest ta blaszka. Blaszka, tabliczka znamionowa. O, tak jest.
Wspaniała historia kaszubskiego rolnictwa.
<laughs> Wszystko, nie? Co ty masz? Fifkę jakąś? Nie, to jest jakaś ta. O proszę, no ale jest śmieciągów, łańcucholągi. No a tu fanty dzisiejsze. Dzisiejsze fanciorki. Kurczę, no tego orzełka to mi tak szkoda. Szkoda, no ale jak mówiłem, zaczęło się... A, bo jeszcze to jest mój fancior. Zapomniałem zupełnie o moim fanciorze. Zaczęło się od klamerki niekompletnej. No i jest orzełek niekompletny. Sreberko, zjedzonka. Szkoda tej zjedzonki, no ale jest sreberko, to się liczy. Co tu? Fenolek. Jest szajdemunce, wyjechany, bo wyjechany, ale jest trzysta sześćdziesiąta część talara. Guziolek, zjedzonka. O, W H W się z, z igłą uchowało, no to jest fajne. To jest fajne. No i tutaj. <laughs> Przeddzień urodzin. Przeddzień urodzin. Taki prezent mi wpada. Próba trzy trzy trzy. Tam było na zdjęciu, ale tu wam jeszcze spróbuję pokazać, jak się uda. trzy trzy trzy. Goldzik, złoty strzał na polu. Także jest petarda. Jest petarda. No i znowu ciemność. O, nawet ostrości nie ma. <laughs> Dobra, my kończymy, spadamy. W sumie to jest za pięć siódma, nie? A jak już jest dupowato. Także teraz te popołudnia będą coraz krótsze. Uciekamy. Jak wam się podobało, wiecie co macie zrobić. Czarnego kciuka, subskrypcję. Nara.
Nara.